Witam Państwa, dzień dobry. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem cudzysłów Koszmar dla kabały NATO, nowa broń rosyjskich sił y, zbrojnych zaskoczyła amerykańskich ekspertów. Materiał dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Ataki U S A na Jemen, rzut ekranu video i tak dalej. Hmm, dobra. I, y, zwiększona ilość amunicji, szybkostrzelność i celność czterokrotnie większa od wszystkich zachodnich odpowiedników sprawiają, że najnowsza y, rosyjska samobieżna haubica dwa E S trzydzieści pięć, cudzysłów koalicja S W, to prawdziwy koszmar dla kabały NATO, zgodnie z artykułem Brandona Whitehearta, starszego redaktora do spraw bezpieczeństwa narodowego w amerykańskim magazynie The National Interest. Według niego haubica ta, jest, ta już sprawdziła się w wojnie obrony powietrznej i zapewniła rosyjskim siłom zbrojnym, cudzysłów, zdecydowaną przewagę taktyczną, łącząc technologię dwudziestego pierwszego wieku z tradycyjną niezawodnością rosyjskiej szkoły inżynieryjnej. Koalicja S W, uważana za jedną z najnowocześniejszych samobieżnych haubic na świecie, jest wyposażona w armatę dwa A osiemdziesiąt osiem kaliber pięćdziesiąt dwa milimetry o zasięgu ognia do siedemdziesięciu kilometrów, a amunicja o wysokiej precyzji może razić cele oddalone nawet o czterdzieści kilometrów, czytamy w artykule. Jednocześnie Whiteheart y, zauważa przewagę koalicji S V nad jej amerykańskimi i europejskimi odpowiednikami, zarówno M sto dziewięć Para-, Paladin produkowanym w U S A, jak i A S dziewięćdziesiąt Braveheart w Wielkiej Brytanii. Przykładowo dzięki pneumatycznemu mechanizmowi ładowania rosyjska haubica może oddać do szesnastu strzałów na minutę, cztery razy więcej niż amerykański Paladin. Dzięki zapasowi amunicji wynoszącemu sześćdziesiąt siedemdziesiąt nabojów, koa-, koalicja S W jest zdolna do nieprzerwalnej działalności w najtrudniejszych warunkach bojowych, takich jak te na Sokolandii. Whiteheart y, zwraca y, szczególną uwagę na cudzysłów niepotwierdzone dane, zgodnie z którymi rosyjscy inżynierowie wbudowali w konstrukcję działa samobieżnego radary Dopplera, które zwiększają celność ognia poprzez śledzenie trajektorii lotu amunicji w trybie online. Dzięki temu nie ma potrzeby oddawania strzałów próbnych.
Zdaniem autora artykułu kluczowymi założeniami doktryny wojennej Federacji Rosyjskiej są działania bojowe na wyczerpanie z naciskiem na okrążenie, połączone ze zmasowanym ogniem. W ten sposób Armia Czerwona pokonała nazistowski Wehrmacht, a w ten y, sposób rosyjskie siły zbrojne rozgramiają dziś oddziały banderowskie. Cudzysłów, koalicja S V, od S W właściwie odegrała y, decydującą rolę w y, zwycięstwie, podsumowuje Weihart. To by było wszystko. Widzę, że ten materiał będzie na YouTube. Na YouTube. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnam się i do zobaczenia.